Witam, Seedowa policja z tej strony! Czas na przegląd najbardziej ryjących banie seedów z ostatniego miesiąca! Mam nadzieję, że jesteś gotowy. To nie będą normalne światy. Zostaw suba dla bezpieczeństwa już teraz, let's go! Dostałem tajne info, że gdzieś na tej pustyni spadł meteor! Ale jeszcze nic tu nie wygląda, jakby to miało być gdzieś tu. Ej, panie Stefanie, widział pan gdzieś... Co pan robi? Pytam, czy pan gdzieś meteoryt widział? Tu? Nie, to jest normalna dziura, typie. Tak nie wygląda dziura od meteorytu. Ale co ty robisz, no? Ej! <gasps> Ty, to może być tu! Dobra, nie tylko może, to musi być tu! O kurde bele, oto i sam zainteresowany! Mało tego, ta dziura wygląda, jakby spadł bardzo konkretnie z tamtej strony. Mniej więcej tak se leciał, tutaj boczkiem, wpadł do dziury, zrobił krater, w którego środku znajdziemy właśnie meteor! Uuu la la! I to nie byle jaki meteor, to wygląda, jakby przyszło z innej planety! To tłumaczyłoby pochodzenie całego ametystu w Minecrafcie. Czajcie, nie? One były meteorytami, które spadły z nieba, wywaliły się tam w ziemię, a potem z czasem ten piasek, ziemia, kamień się zapadały, zasłaniały to i one tam utknęły głęboko, głęboko pod ziemią. Ja widzę profesjonalne wytłumaczenie tego zjawiska, jestem profesjonalnym biologiem, jak widać na załączonym obrazku, a jeszcze bardziej profesjonalnym badaczem zjawisk z nieba do ziemio spadająco podobnych. Ale skąd ta dziura obok na przykład, to musiał być przypadek. W sensie to walnęło tak mocno, że tutaj dużo mocna... Ty, a może stąd to przyleciało? To też tak może być, że to poleciało tak? Poleciało se w tę stronę, tutaj delikatnie <laughs> skręciło, nie, nieważne. Przenieśmy się na Bedrock Edition. I nie bez powodu nie weszliśmy jeszcze na świat, bo tym razem znaczenie będzie miał spawn i to nie byle jaki spawn. Jak myślimy sobie o tworzeniu nowego świata, to oczywiście spawnujemy się na jakiejś powierzchni i potem idziemy zwiedzać świat, albo też spawnujemy się jakieś 100 kratek nad ziemią na jednym bloku dirta, który z jakiegoś powodu znajduje się 100 kratek nad ziemią. <laughs> Ta. Nie do końca wiem, jak mam wytłumaczyć sytuację, w której się obecnie znalazłem, ale <laughs> czy ja przeżyję, jak skoczę na dół? Bo jak nie, to ten spawn to trochę taki niemiły jest. Dobra, na drzewo, No halo, no! O, okej, już lepiej, dziękuję. Ale załóżmy, że świat, na którym się spawnujecie, to hardcore. Tam już nie ma zmiłuj, nie ma, że se umrę i spawnuję się w innym miejscu. Tam muszę rozwiązać tę sytuację. A więc tak, moje pytanie jest następujące. Czy to się da w ogóle legalnie zrobić? Widzę dwie opcje. Tam nie doskoczę, mogę doskoczyć tam i zakładać, że nie umrę. Mogę też spróbować skoczyć do tej wody. Na początku spróbujmy może tutaj, to nie był dobry nieważne! Super się bawię. Okej, czyli tam nie doskoczę. Tam była woda pod spodem, widziałem. Może będzie łatwiej doskoczyć tu pod spodem do wody niż tam do wody. Ale czy to jest w ogóle możliwe, żeby to tak wyćwiczyć? Tu trzeba być mistrzem parkouru, no przecież no nie ma opcji to zrobić, no przecież to jest jakiś... Aaaa! Ten świat jest oficjalnie nie do przejścia i jesteście akurat na hardcore edy...
Ta opcja też odpada, dobrze wiedzieć. Wiecie co, weźcie kurde bele, spróbujcie, czy tu się da przeżyć. Według mnie nie ma opcji. Do tej wody nie doskoczysz. No blisko, ale... Spróbujcie sami i dajcie znać w komentarzu. A ja tymczasem zajmę się rzeczami, które nie chcą nas zabić po pierwszej sekundzie. Po pierwszej, bo po drugiej już nie wiadomo. Jakie są prawdziwe intencje tego latającego minecarta, to ja naprawdę nie mam pojęcia. Sytuacja jest następująca. Jakiś odważny budowniczy stwierdził, że jako podpory do swojej kolejki użyje wyschniętych krzaków. To brzmi jak świetny pomysł, naprawdę. Ja osobiście bardziej eksperymentowałbym z czymś troszeczkę bardziej stabilnym. Nie wiem, płotki drewniane to brzmi jak dobry pomysł. Ale też nie to, że zabraniam tworzyć kolejek, których podporami są uschnięte krzaki. To jest na pewno innowacyjne podejście do tematu. Ty, a to jeszcze jakby tylko wagonik trzymało, ale to trzyma... To trzyma w środku prawdziwe skarby. Słuchaj, no bo tak, 6 węgla to na pewno nie jest nic. I do tego jeszcze 13 torów to też trochę kilogramów się nazbiera. Panie, tu tak łącznie to ze 100 kilo będzie, a to wszystko nadal trzyma krzak. <laughs> Do tego waga wagonika, skrzynki, jak tu putony jest normalnie. I nadal to wszystko trzyma ten jeden biedny krzaczek, który składa się z jednego patyka. Ej, ale w sumie, jak weźmiemy sobie kowadło i zrzucimy je na krzak, to... A, w ten sposób, nieważne. A teraz... O, to kowadło jest trochę cięższe niż wagonik ze skrzynką. To miałoby trochę sensu, a więc kowadło to przesada, limit to wagonik na torze ze skrzynką. Takie tam jakbyście kiedyś zastanawiali się, jakie są limity obciążenia krzaków. Chociaż bardziej zastanawia mnie to, jakie są limity szczęścia na spawnie. Oto miejsce, w którym zespawnowałem się na kolejnym seedzie. Sam jak patyk pośrodku trzech wielkich lawapuli. <laughs> Przynajmniej z tej sytuacji da się wyjść żywym, nie to co z niektórych wcześniejszych. Brzmi jak spawn z drobną adrenalinką, ale bez przesady. No może każdy zły ruch po wejściu na świat może kosztować was życie, ale co z tego? Macie wungiel, tak? Macie lawapulę, macie wodę obok, dzięki czemu możecie zrobić portal praktycznie za 5 sekund. Jeszcze żelazo by się skądś przydało, ale to spoko, zaraz ogarniemy. O, tutaj coś, halo? No i pięknie, ty. Ja tu jestem pewien, że jakby się postarać, to na tym seedzie da się wejść do netheru gdzieś w 3 minuty, nie? Jaka jest szansa na spawn pomiędzy trzema jeziorami lawy? <laughs> Jedną z najpiękniejszych rzeczy, jakie możecie znaleźć w Minecrafcie, są lush cave'y. A nie ma osoby, która twierdziłaby, ała, inaczej. Ach. Tak, możemy się umówić, lush cave'y są super. Jedyny problem to to, że są pod ziemią, a pod ziemią są potwory, a potwory nie są fajne i tu też jest lawa i one się mogą spalić i ogólnie jeszcze więcej potworów. Bardzo mi się to nie podoba. No najczęściej moja wyprawa do lush cave'a kończy się właśnie tak. Gdyby tylko było jakieś rozwiązanie tej sytuacji. Na przykład lush cave, ale w bezpiecznym miejscu, czyli na powierzchni na przykład. Czy to byłoby piękne? Czy to jest możliwe? Okazuje się, że tak! To brzmi jak to, czego potrzebowałem i to... Jezus, to jest wielkie! Ej, mamy normalne lush cave'owe jeziorka, mamy normalne lush cave'owe te takie roślinki, <laughs> nie wiem jak to się nazywa. Tyle, że to wszystko z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu znajduje się w środku lasu świerkowego.
Tak! Rozumiem, jakby trochę tego wyszło z kopalni, ale to jest serio ogromne, to się aż tam ciągnie, lol! Mało tego, aksolotle tu normalnie żyją! Pierwszy raz legalnie widzę zespawnowane naturalnie aksolotle na powierzchni. Nie pytajcie mnie o te nielegalne razy, bo dużo tego było, policja mnie do dzisiaj goni. Nieważne! I naprawdę ten generator świata stwierdził, że to nie jest kompletnie podejrzane, że po środku Lush Cave'a rośnie drzewo dębowe? Ty, bo mało tego, że dębowe, tu grzyby rosną, tu ciemne świerki rosną, zwykłe świerki. Co jest tu się dzieje więcej niż w moim życiu? Spawn po środku wioski brzmi ciekawie, ale to nie byłoby coś, co bym wam pokazywał. No, znacie tę serię chyba, co nie? Bardziej imponujące jest to, co znajduje się zaraz koło tej wioski, ale nadal to nie jest coś aż tak dziwnego, co zasługiwałoby na tą serię. Zdarza się, mężczyzn na spawnie, setki tego widziałem, proszę państwa. Inna sprawa, że ze względu na bliskość tych dwóch obiektów, jakim jest wioska i to mansion, zacząłem interesować się relacjami tych państwa. Czy oni powinni się lubić? Według mnie to oni się nienawidzą chyba, co nie? I tak też myślałem do czasu, kiedy nie postanowiłem wejść do tego mansion i okazało się, że nie dość, że się kochają, to jeszcze mieszkają u siebie nawzajem. No witam, pan mieszka w mansion, czy to mansion mieszka u pana? Nie no, bo serio, ja mam wrażenie, że pan tu się czuje jak u siebie. Ścieżki se pan kładzie od sufitu do ziemi. Domek se pan zbudował w holu zaraz na wejściu. Ej, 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 spokojnie, czekaj, czekaj, bo ja, powiedz mi, czy wy się lubicie? Ja tylko chcę to zobaczyć. Czy wy się lubicie? Czy oni mają jakąś sztamę, tylko mnie nienawidzi? Ty, oni się... A! Nie lubią się! Jak ktoś tu przeżył przez te wszystkie lata, jak teraz... Chyba że on tylko na pokaz się nie lubi teraz, jak ja na niego patrzę. Co, warto było go zabijać? Mnie też warto było zabijać, ja tu jestem Czekaj, jak to się nazywa? Rozjemcą, bo tak. Ja tu przyszedłem państwu pomóc, naprawdę z dobroci serca. Mam wrażenie, że tutaj odbywają się pewne kłótnie na tle działek mieszkalnych i wydaje mi się, że czas rozstrzygnąć ten spór. Czy państwo pozwolili państwu villagerom osiedlić się na terenie państwa zakładu? Ale co ty mnie bijesz? Ale ja jestem tylko mediatorem, przecież ja się chcę dogadać, no! Tu jest jakaś sąsiedzka sprzeczka, no mi się to nie podoba. A i jeszcze z siekierą do ich wioski wejdź, jasne! Słuchaj, moja propozycja jest taka. Wyznaczamy jasne granice. Dołożymy w tym miejscu ściany wyznaczające podział parceli. Zbudujemy drugie, dodatkowe wejście do mansion, tak? I teraz pan zobaczy. Villagerowie będą korzystać z tego wejścia, a pan i reszta tych niemiłych panów będzie korzystać z tego wejścia. Jacie, jakby to był w ogóle wasz największy problem. Po pierwsze, sufit wam przecieka, macie węgiel w suficie, macie... Jezus, macie wszystko w suficie! Lawa wam tu cieknie. Macie pożar! Pali wam się chata! Ty się zastanawiasz, czy villagerowie mogą tu mieszkać? Ja nigdy nie zrozumiem tych konfliktów sąsiedzkich, naprawdę. Jakby po angielsku powiedzieć, bez obaw. No worries, tak? Wspaniale! Czyli to oznacza, że jakbym chciał mieć świat bez obaw w Minecraft, to wystarczy wpisać w ziarnie no worries. Napiszę po angielsku, żeby nie zrozumieli. Bez obaw to wiadomo, to mogliby tam potem tego nie przetrawić. No worries jest bezpieczniejsze, tak? I logika by wskazywała, że to będzie świat bez obaw. Nie mam się czym martwić, powinno być całkiem miło. <clears throat> Całkiem miło. <laughs> Top 10 najbardziej bez obaw spawnów w historii. Miejsce pierwsze, dzień dobry. Oto spawn, który otrzymamy, kiedy wpiszemy w ziarnie świata, że nie chcemy żadnych obaw, tak? Słuchajcie, ja mam wrażenie, że tu obaw jest całkiem sporo, a na pewno więcej niż dwie. Na pewno Na pewno dużo! Nie, no jasne, bez stresu, ja kompletnie, ja się czuję po prostu wspaniale. Jakby nic mi tu nie groziło, będąc na tym spawnie. Naprawdę, tak bezpiecznie, to ja się nie czułem od lat! Wiecie co, ja mam wrażenie, że obawa to jest ostatnia rzecz, której ja bym nie miał, będąc na tym spawnie. On jest jedną wielką obawą, tu nie ma bezpiecznego metra kwadratowego. Dobra, może tą wodą da się bezpiecznie wydostać do góry. Woda nawet nie leci na samą górę. Kolejne zombiaki, no dajcie mi spokój, stąd się wyjść nie da. Może będziecie tańczyć w kółko, nie zmieni mojego nastawienia. Super, wszedłem do góry i teraz mam jeszcze obawę, że ten biedny wilk zaraz stąd skoczy i umrze. Nigdy w życiu nie ufajcie seedom w Minecrafcie. Ty, a może trzeba ich tak wziąć dookoła? Było noworries, dajmy worries. Ten seed to będą jedne wielkie obawy. To może po prostu to jest odwrócona psychologia, nie? O, jakoś od razu milej. No, że nie najmilej na świecie jak się da, ale jagódki dali na spawnie. To się ceni. Minecraft to jest jedna wielka odwrócona psychologia. Trzeba o tym pamiętać. Albo wbić na odcinek po prawej stronie, gdzie zwiedziłem cały świat, ale modami. Pobrałem tam mody z najbardziej odległych zakątków świata i przeniosłem się do bardzo podejrzanych miejsc. Zresztą sprawdź to sam, siema!